Donald Tusk chce stu tysięcy złotych za okładkę Gazety Polskiej, która mu się nie spodobała. To kolejny element walki szefa rządu z mediami, które nie grają w orkiestrze przygrywającej władzy. A szef rządu pewnie by chciał, by wszystkie media lansowały ten sam, korzystny dla rządzących przekaz. Tymczasem Republika czy Gazeta Polska zadają pytania o to, jak naprawdę wygląda rzeczywistość. Pytania często trudne, zwykle niewygodne, więc rząd koalicji trzynastego grudnia tłumi jak może, jak umie i metodami, które w demokratycznym państwie nie powinny mieć miejsca. Maciej Struk.
Donald Tusk unika dziennikarzy Republiki. Ostatnio zrobił jednak wyjątek. Na piątkowej rozprawie starł się z redaktorem naczelnym Gazety Polskiej i Republiki, Tomaszem Sakiewiczem. Efekt?
Pan redaktor Tomasz Sakiewicz zmiażdżył argumentami Donalda Tuska. Aż nie sądziłem, że on jest taki bezradny, kiedy spotka się z kimś, kto naprawdę wie, o co chodzi, bo wiemy, że on występuje w mediach przychylnych, wokół ma tylko klakierów, a kiedy stanie naprzeciwko poważnych argumentów, no to, to widać, on jest bezradny.
A wszystko zaczęło się od tej wypowiedzi premiera sprzed ponad dwóch lat.
Wierzysz w Boga, nie głosujesz na PiS. To jest proste jak drut.
W odpowiedzi na te słowa na okładce Gazety Polskiej znalazł się kolaż zdjęć przedstawiających Donalda Tuska z podpisem Gott mit uns. Polityk poczuł się urażony i wytoczył proces tygodnikowi oraz jego redaktorowi naczelnemu. Zażądał też zapłaty stu tysięcy złotych na rzecz Polskiej Akcji Humanitarnej. Ze strony premiera nie padły żadne dowody, które wskazywałyby na związek między publikacją okładki a nasileniem hejtu czy agresji pod jego adresem. Wszystko opiera się na subiektywnych odczuciach Donalda Tuska. Podczas procesu Tomasz Sakiewicz wielokrotnie podkreślał, że grafika ma charakter satyryczny i powstała w obronie urażonych katolików.
Premier postanowił wyznaczyć granice satyry. Nie wolno się z niego śmiać, nie wolno pokazywać go w sposób krytyczny, ośmieszający, nawet jeżeli to dotyczy jego realnych cech, jego realnych wypowiedzi. Za wszelką cenę chce nam udowodnić, że chcieliśmy z niego zrobić Hitlera, chociaż kompilacja cech, która była tam przedstawiona, no, na miły Bóg wiele z Hitlerem nie miała.
Nie podzielam poczucia humoru pana redaktora. Ja nie widzę nic śmiesznego ani satyrycznego w tej okładce.
Szefowi wtórują członkowie jego partii. Ich zdaniem Gazeta Polska nie ma prawa do używania satyry.
Państwo nie są redakcją gazety satyrycznej, tylko poważną gazetą polityczną, polityczno-społeczną. W związku z tym no, absolutnie nie zgodzę się z tym, że ta okładka miała wydźwięk satyryczny.
Z tego wywodu wynika, że problemem nie jest satyryczny charakter okładki, ale fakt, że pojawiła się ona w poważnym politycznym tygodniku. Jednocześnie wszyscy, którzy oburzają się na Gazetę Polską, nie dostrzegają metodycznego niszczenia przez media osób publicznych związanych z prawicą, zaczynając od świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, kończąc na liderze środowisk narodowych Robercie Bąkiewiczu.
Od wielu lat jestem demonizowany przez media lewicowo-liberalne. To doprowadziło do próby ataku nożownika nawet Na mnie. Nikt się tutaj nie przejmuje.
Jednak premier nie jest odporny na krytykę. Z obawy przed trudnymi pytaniami nie wpuszcza Republiki na swoje konferencje. Procesy wytaczane krytycznym wobec niego dziennikarzom mają zniechęcić ich do odważnego wyrażania własnego zdania.
On jako osoba publiczna musi też być przygotowany na to, że czasem musi się zderzyć z tego typu dosadnymi określeniami, z dosadną oceną. Na tym trochę polega wolność słowa, że czasem niektórzy wyrażają w niezwykle mocny sposób to, co myślą, szczególnie jeśli dotyczy to osób tak wpływowych jak pan Tusk w swoim środowisku. Absolutnie niezrozumiały jest dla mnie ten proces.
Tym bardziej, że Polska pogrąża się w coraz większym chaosie. Powodzianie czekają na pomoc państwa, budżet świeci pustkami, a premier poświęca swój czas na walkę z mediami.
Utrzymywania dystansu do samego siebie i, i odporności na satyrę.
Próżno szukać w Europie analogicznego przypadku.
On nie rozumie, że premier nie może pozywać za satyrę nie dlatego, że polityk ma mieć grubą skórę, nie dlatego, że to ogranicza wolność słowa, tylko dlatego, że kompromituje państwo polskie. On, robiąc taki proces, ośmiesza państwo polskie.
Być może w tej sprawie nie chodzi o państwo polskie, a o urażoną dumę byłego szefa Rady Europejskiej.